Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Hast, a dziś po raz pierwszy rozpoczynam serię z Don't Starve na kanale. Od dłuższego czasu zastanawiałem się, jaką postać wybrać. Nie mogłem się w zasadzie zdecydować na żadną z nich, ale w końcu ostatnio robiłem przeglądy modyfikacji i natrafiłem na tą postać, na Drok'a. Moim zdaniem jest świetny. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mnie po prostu urzekł. Zarówno jego wygląd, jak i dźwięki, to co sobą reprezentuje w statystykach i no po prostu muszę, muszę nim zagrać. Jest po prostu świetny i mam nadzieję, że nie będzie to krótka gra. <laughs> Zobaczymy, jak długi będzie czas ładowania. Mam nadzieję, że niezbyt długi. Hmm, nawet szybko. Oczywiście gram na dodatku D L C. Hmm. Zawsze fajnie jest zobaczyć niestandardowe intro. Okej, dobra, zaczynamy. Co by... Na pewno, na pewno muszę się zaopatrzyć w wianek. Ma tylko osiemdziesiąt poczytalności, także z pewnością mi się to przyda. No a przy okazji tak złapiemy wszystko, co, co mu tutaj podejdzie pod rękę. Jak mu ten głód spada? pięć punktów. Szybko w miarę. No ale jest dwieście pięćdziesiąt punktów, to nie powinno być dużych problemów. Wyłączyłem oczywiście wszystkie mody, zazwyczaj te, które używam do przeglądów, żeby przewijać czas, odblokowywać receptury i tak dalej. Byłoby to oczywiście bez sensu, gdybym korzystał z tego w serii. Chodzi o wyzwanie, chodzi o to, żeby sprawdzić też, jak działa Drok. Oczywiście jeśli zginę, to jest wina twórcy, że postać jest źle zrobiona, jest niezbalansowana, <laughs> a nie moich umiejętności. Co on już może zrobić? Hmm, siekierkę. Póki co jest ok. Martwi mnie tylko to, że zacząłem na wiosnę. Chciałem zacząć dziś na jesień, ale trudno, już jest jak jest. Mam nadzieję, że nie będzie wielkiej wtopy i że seria szybko się nie skończy. <laughs> Chodź tu. O, dobra. Dźwięki ma świetne. Przyznam osobiście, stworzyłem parę postaci, ale żadna z nich nie może się równać pod kątem dźwięków z Drokiem. Tutaj jest to po prostu bezbłędnie e, trafione. Coś pięknego. O, marchewka.
Aha, ale może to zjeść, okej. Myślałem, że już <laughs> mówi, że preferuje mięso, już się bałem, że coś przeoczyłem. Okej. No, parasol na razie nie jest potrzebny póki co. O, o, zmierzch. Oczywiście planuję tutaj e, na początek jak najwięcej zwiedzić tych terenów, e, zbadać dużą część mapy, mieć taki ogląd co gdzie jest, e, przy okazji zbierać właśnie surowce, no i dopiero potem się osiedlić w jakimś takim dobrym miejscu logistycznie. Oczywiście plany mają to do siebie, że zwykle e, <laughs> się zmieniają na skutek różnych doświadczeń, ale staram się trzymać planu. Trzeba mieć przecież jakiś plan. Jak na przykład zrobienie kilofa. Świetnie. <laughs> Nie mam nawet krzemienia. To jest dobry znak. O, jest. Biegnij szybciej. Dobra, mamy kilof. Przydałby się trochę złota. Gdzie to było? Gdzie to było? O, tu. Koniecznie korzystam ze ścieżek, jak tylko się da. Nie jest zbyt szybki, a lepiej nie ryzykować, że <laughs> przyjdą psy albo y, zacznie lać non-stop, zanim się y, Drok zabezpieczy. Pszczółki zostawimy w świętym spokoju. <laughs> To nie ten etap. Czemu ten patyki nałogowo zbieram? Dobra, lepiej jedzenie niż patyki. Co ty jeszcze potrzebujesz? Tego nie robię, bo to jest badziewne. <laughs> Młotek się przyda, ale chyba nie teraz. Tak w ogóle. O, miło by było. <laughs> Miło by było mieć drewno. Co ja robię? Tu jest siekiera. Miałem tak już kilka razy, że zacząłem grę, zacząłem zbierać przeróżne rzeczy, wszystko się, wszystko było przydatne i prawie nastawała noc i stwierdziłem, że nie mam nic na opał, nie mam jak zrobić ogniska. <laughs> Ale to tylko parę razy. Głucho, nikogo nie ma. Hmm. No to chyba dobrze. Zwykle to są potwory. Hmm. Może by tak spróbować tego, tej sztuczki ze ścinaniem drzewa. No to potrwa... Będzie trwało i trwało. Jak to było? Myk, myk. <laughs> Nie ma żadnego myk. No. Kompromituję się tutaj. <laughs> O masakra.
Dobra, skupmy się jednak na wianku. Zanim zejdę z tych łąk i nie będzie kwiatów. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Ech, nic nie widzę. Może tam... O, jest. Mleczyk. Okej. Jest git. Jest git. O, no to miła niespodzianka. A B C łamagi już jest. O, o. Pff, jak to było? <laughs> Dobra, zacznę od... Może tak, zacznę od ogniska. Sobie tu zjarać. No, trochę drewna. Teraz tak, o, zaczyna się. Co? Super, nie mam kwiatów. Zacznę od tego, co na pewno mogę wziąć. Jak wiadomo, tutaj w skrzyni jest pułapka. Za Chiny Ludowe nie pamiętam, jak, jak się to otwierało. Ponoć młotkiem, ale nie mam pewności. Spróbujemy młotkiem. Najwyżej będzie dużo światła. O, szlak. <laughs> O, świetnie. Cenny popiół zdążyłem zebrać. Yeah. Nic z tego nie będzie. Ach, durnota. Przecież mogłem zniszczyć najpierw tę głowę świni i mieć skórę. Brak słów. Ale przynajmniej było efekciarsko od początku. <laughs> Czy mnie się przyda na początkowym etapie trochę tych odłamków kości? Pff, nie wiem. W sumie. Muszę mieć miejsce. To idzie tu, to idzie do żołądka. Dobra. Tak czy inaczej. Weźmiemy te kości. Ile ich tu będzie? O, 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 o. Za daleko, za daleko. Tu jest jeszcze jeden, to będzie siedem. No. siedem odłamków kości piechotą nie chodzi. Dobra, usmażymy jagódki. Ciekawe. Już leję non stop. Ja oczywiście nie mam kwiatu, żeby zrobić parasolkę. Świetnie. Dopiero dwanaście. Co z tego będzie? Co z tego będzie? O! <laughs> A to dziwne. Zrobiłem to tylko tak dla... na próbę, ale jestem w szoku, że dostałem skórę świni. To jest chyba niedopatrzenie twórców w zasadzie. Nie ma to związku z żadnymi, żadnym z modów. Za to wygląda. Po spaleniu głowy świni i zniszczeniu jej młotkiem dalej otrzymujemy skórę świni.
Albo to moja wina. Czego się nie chwycę, to zresztą. Dobra, jest tu sporo kości. Gdybym tylko pamiętał, do czego one służyły. Przyznam szczerze, że e, tak mocno byłem poświęcony tw- tworzeniu modyfikacji przez dłuższy czas, że naprawdę niewiele e, pamiętam e, z dodatku, zwłaszcza receptury, przedmioty z D L C. W zasadzie, jeśli chodzi o takie długie e, serie, takie, wiadomo, nie nagrywałem na kanale, takie e, długie serie prywatne, to grałem tylko w zasadzie O P Wigfrid, którą gra się stosunkowo łatwo. Dożyłem chyba do setnego czy dziewięćdziesiątego dnia, nie pamiętam, coś koło tego. E, no i przerwałem. E, potem skupiłem się na modyfikacjach, no i jakoś tak wyszło. Ale nie miałem okazji grać zbyt długo, e, w samo D L C właśnie innymi postaciami. Nie otwieramy tego, nie otwieramy. Dż, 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 dż. Dobra, kwiatki by się przydały. A, kicham tą pochodnię. No i teraz się okaże, jak to tam <laughs> w praniu wygląda. Nie pamiętam w ogóle receptur, do których można wykorzystać odłamki kości. Masakra. Wi- chyba... Chyba tą, e, chatkę do, e, drzemek. Matko. Chyba tą chatkę do drzemek podczas, e, trwania dnia, e, w lecie chyba można to wykorzystać, ale oczywiście mogę się mylić. Było dawno i nieprawda. Mm, dż, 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 jeszcze tylko cztery. W zasadzie to mi tylko spowolni przemakanie, a nie zabezpieczy mnie przed, y, moknięciem, więc i tak jest kicha. Nie wiem, czemu zacząłem od wiosny. <laughs> Tak mi gra wylosowała. To nie jest moja wina. O matko, już? Rany Julek. <laughs> Masakra. Śpi, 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 nie ruszę się. Nic ci nie zrobię. Śpi. O, to jest jakaś, jakiś koszmar. Bierz to szybko i rób parasol. Mm, sukces. Hmm, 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 hmm. No tak w zasadzie niezbyt, nie za dużo odkryłem w te dwa dni. Wszystko przemoczone. Świetnie. O rany. No niech skończy padać. Się robi męczące. Dobra. Mm, co ja w zasadzie robię? Gdzie ja biegnę? Co ja robię? Gdzie ja patrzę? A, samorodki złota by się przydały. O! O! Szkoda, że przekładnie mi się nie za bardzo przydadzą.
Dobra, czyli w pobliżu mamy zagrożenie. Wcinaj to. W zasadzie musiałbym się... Teraz nie wiem, gdzie jest wyjście z tego biomu, bo musiałbym się udać na biom skalny i trochę tych skał zniszczyć. Ale nie wiem, którędy. Hmm. Chyba w tamtą stronę. Czyli biegłem tu niepotrzebnie. Kwiatkowy komplet. Wianek i kwiecisty parasol. W zasadzie jeszcze musiałbym zrobić tą kamizelkę kwiecistą. No, nareszcie przestało padać. Skóry świń, ale nie mam miejsca na deski, bo zniszczyłbym te chatki. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam w zasadzie y, osiedlać się najczęściej wokół, znaczy w pobliżu y, wioski świń. Ja wiem, że jest pełnia, że są y, świniołaki, ale to nie robi większego problemu. Nawet jak się jest y, w obozie, gdy one się pozmieniają, to wystarczy, one mają taki sam, e, taką samą szybkość biegania jak postaci. Wystarczy się po prostu <laughs> kręcić w kółko, aż minie noc i gotowe. Wiadomo, że jeszcze może być kilka innych czynników, jakieś psy gończe czy coś, ale to nie jest duży problem. Dlatego więcej jest chyba korzyści z mieszkania obok świnek niż, niż yy, tych utrudnień. E, dobra, znowu jesteśmy na łące. O, pajączki. Mm, zabiłbym was, ale nie mam miejsca na wasze łupy. Pff. E, Co dalej? Co bym mógł wyrzucić? Odwieczny dylemat. Co wyrzucić, co zostawić? Nic nie jest do wyrzucenia. A kamienie też by mi się przydały. Dobra. Tu, gdzie jest ten kamyk? O, <laughs> nie zauważyłbym go. Masakra. Naprawdę. No i znowu nie ma złota. Pamiętam te czasy, kiedy z tych kamieni wypadało złoto. To było piękne. Eee, po co mi lód? O, dobrze, nareszcie we właściwym miejscu. Coś nam krucho idzie to zrobienie obozu. <laughs> Ale dopiero drugi dzień. No nie. O, dobra, zrobimy inaczej. Myk, zostawimy to. Recepta już jest zrobiona, ale, a my mamy miejsce. Teoretycznie. Przydałby się plecak, przydałby się plecak. Ile to tam... No. Ile to tam wymagało? No, wszystko w zasadzie mam. No, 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 no. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. O, ludzie. Nie no, trzeba zrobić ten plecak, nie ma, nie ma opcji. Co ze świńskim plecakiem? Ło, to mogę zapomnieć. <laughs> Okej. Trochę więcej światła.
Psa. O, super. <laughs> Co się za coś zabiorę, to się, to się psuje w zasadzie. Mhm. Dobra, zrobimy tak. Też już jest przygotowane w razie czego. Wystarczy odstawić. Zazwyczaj sobie tak robię, żeby sobie zaoszczędzić tutaj miejsca w ekwipunku, którego i tak jest mało. Eee, to robię właśnie receptury, zwłaszcza no, to się tyczy struktur, które można postawić, można je zrobić i zostawić w ekwipunku. Czy tutaj w zasadzie w tym menu, a nie w ekwipunku. Eee, no i postawić je potem we wybranym miejscu. Czy mi się przyda łopata? Nie, brzytwa. Mm. Mm. Dopiero się za chwilę okaże, czy nie trafię na bawoły. To wtedy się okaże, czy było przydatne, czy nie. Co ja jeszcze mogę zbudować? No, linę, żeby już wiedział jak. Eee, włócznie. Hmm. Kichać śpiwór. Pułapki, ja się nie bawię w takie rzeczy. Ehm, hmm, hmm, hmm. No i tyle. Idziemy dalej badać teren. No. Dzień. No dzień. Okej, jest. O, kolejne złoto, złoto. Fajny jest ten jaskiniowiec. O nie, znowu deszcz. <laughs> Będę narzekać na ten deszcz. Nie ma innej opcji. Dopóki nie będzie kurtki przeciwdeszczowej albo kapelusza, to będę zrzędzić na deszcz. O! Tryb śmierci, znaczy się tryb przygodowy. Nope. O! Darmowe ży... No tak, darmowe. Mhm, dobra. Pobawimy się troszeczkę. Myk. Klast, klast. Myk. I teraz będzie ciężko. Wow, szybko go ubił. Zapomniałem zupełnie, że on zadaje wyższe obrażenia. Ha, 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 ha. Na pewno przekładni. I drugą włócznię. Zupełnie zapomniałem o tym e, atucie e, Droka. Atucie. <laughs> e, że może zadawać wyższe obrażenia. Ekstra. To jest zdecydowanie duża pomoc. To biedna, ta biedna poczytalność mnie martwi. Czemu ona się odnawia? Aha, wianek, wianek, tak, wianek. Mhm, wianek.
Okej. Strasznie opustoszały te tereny. Nie zmieniałem nic w generacji świata. Uważam, że to nie ma sensu. Czasami e, dla zabawy sobie zwiększam ilość kruków, bo jest to zabawne, jak tak złowieszcze wszędzie się <laughs> pojawiają i kraczą. Pokaż, na co cię stać. Ale nie zmieniałem żadnych ustawień, żeby było ciekawiej. Uważam, że najlepiej to wygląda tak, jak to twórcy stworzyli. E, pod kątem balansu. Last. Keating Pro. Dobra. Na marmur jeszcze mam trochę miejsca, ale ja nie znoszę marmurowej zbroi, więc na razie sobie ją odpuszczę. Nie cierpię, jak on biega tak anemicznie. To w sumie jest bez sensu. Masz zwyczajną drewnianą zbroję, robisz szybkie uniki. Masz świetną marmurową zbroję, która cię chroni przed y, obrażeniami, to w zasadzie nie umiesz robić uników i ciągle docierają do ciebie te ataki, więc w sumie z dwojga złego, czy <laughs> z tych dwóch zbroi y, wybieram Pikachu. Znaczy się wybieram oczywiście drewnianą. Dobra, mam już pełno złota, już się nachapał. E, co dalej, co dalej? Marmur, kicham marmur. W sumie mogli znaleźć na niego więcej zastosowań. <laughs> Pam, pam, pam. Je. W sumie jest jedyną rzeczą, jakiej Drok nie ma teraz, to jest jedzenie. <laughs> Wow. Wow, wow, wow. Krety są fajne. Nom, niam, niam, niam. <laughs> Zobacz, jak się je zabije. O, rany. Ciągle pada. Nie wiem, gdzie iść. W zasadzie miałem, mam zawsze taką zasadę, że idę wzdłuż brzegu. A teraz w ogóle zrobiłem jakąś e, niedołężną gąsienicę i nie wiem w ogóle, gdzie co jest odkryte. Mam tylko po, po kawałeczku z każdego biomu. <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie idę. Show must go on. O, parasol mi gnije. Czemu ja tego nie zbieram? Lina, lina, słomiany kapelusz na pokaz. Pamiętam, jak swojego czasu chciałem stworzyć z tej gry The Cave e, tą postać w słomianym kapeluszu. To był taki głupek wiejski. Will się nazywał, czy jakoś tak. Ale potem mi się odechciało. <laughs> W sumie, jak jestem taki pro, to mogę pokonać i pająki. To co? To co? Dwa ciosy! Super. Superowo. W ogóle świetne... <gasps> O nie. Trafił mnie. W ogóle u niego jest też to świetne, że e, te obrażenia nie mają... W zasadzie <laughs> na obrażenia nie ma wpływu głód. E, co drażni mnie strasznie u Wolfganga. Jak się takie chucherko zamienia wyssane. Rany, ja zaraz umrę z głodu. To będzie klasyczna śmierć dnia czwartego, trzeciego. Umrę z głodu. <laughs> Tu nie ma w ogóle jedzenia. Wszystko ominąłem. Co było przydatne. O, rety. Jakieś marchewki? Jagódki, cokolwiek? Nic z tych rzeczy? Kwiatki? Nie, nie będę jeść kwiatków. Litości. Mm, zaraz będzie noc. O, jagódki! Zanim mi ten latający pasożyt to wszystko zje. Jagódki, jagódki, jagódki. Dobra, są jagódki. Osiedlimy się najlepiej oczywiście w miejscu, gdzie można coś w nocy przerabiać, a nie stać bezczynnie, czyli w pobliżu dużej ilości zasobów. Tych dwóch kamieni. Okej, świetnie. Mm, może tu. Tak chyba powinno złapać. Tego nie spalę, bo mi, bo mi szkoda. Tu też mi szkoda, ale spalę. E, nope, tego nie jemy. Dobra, pożywi się trochę. Przygotuję się na następny dzień. Marcheweczki. O, marcheweczki też. Okej. Tego nie zjem, bo mi szkoda poczytalności. Hmm. No nie będzie łatwo pewnie. Znając życie, coś mi, coś mi nie wypali. <laughs> Coś, coś tutaj ośmieszę się w jakimś momencie. No jak nie będzie ciągle padać, to jest duża szansa, że coś się uda, ale przede wszystkim... O, zwariował! Zwariował! Moja klawiatura zwariowała. Okej. Przede wszystkim oczywiście boję się gigantów. Gęsia łosia nie, bo można go kitingiem zabić po pewnym treningu. Zabić bez obrażeń z postaci, ale gorzej już z, z muchosmokiem. To mam nadzieję, że szybko nie nadejdzie. To by było na tyle. Teraz sobie myślę zakończę. E, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nastąpi to szybko. Do następnego. Cześć.